Ja wiem, co muszę zrobić. Plan jest taki, żeby ukończyć mapkę na 100%. Ja nie wiem, czy jest faktycznie zakończenie, które można kupić, ale chcę zrobić te wszystkie questy i ten final token, zobaczyć, co to jest, więc robimy to. Odeomanem jestem.
What is happening?
I pierwsze, co ja idę zrobić, to iść kupić broń melee, ponieważ bronie melee bardzo dużo kasy zarabiają.
To the gun show, and I'm not giving them to you.
Tyle co nóż tutaj, czyli 130 za kilo, to jest bardzo dużo, więc pierwsze co, to idę to zrobić.
I'm going with your tickets.
Od razu zacznę zarabiać kasę. Ja dzisiaj raczej zgona nie zaliczę, ja jestem odpalony już, ja się przyzwyczaiłem do tego wszystkiego, przypomniało mi się, jak się gra w Black Ops 3, jest git. Nie mam w planach umierania. Się bardzo przyda. Ona mi plecy ochrania i ogólnie mogę tej szarży używać, ale ta szarża może mnie zabić też, więc... O, na tym tokenie, zobaczcie, takie czerwone kółeczko się będzie robić, ja teraz to zauważyłem. <laughs> Uwielbiam to. Ta szarża jest fajna, ale ona czasami może też cię zabić, bo pod koniec animacji tak stoisz w miejscu przez sekundę i... Stanie w miejscu w trybie zombie w Call of Duty to jest śmierć. Tutaj musisz mieć movement, jeśli nie masz fajnego spota do skampienia się. Jest 11 fala, jeszcze nie zrobiłem pierwszego tego tokenu. No nie wiem, nie wiem, czy ja to powoli robię. Staram się, jak najlepiej potrafię, no. Naprawdę. O! Dobra, zrobiliśmy. I co, to będzie Australium Granatnik.
Cheers, mate!
Wczoraj Australium Miniguna wam pokazałem. Zobaczymy, Austral jest. Oj! Eksplozja chyba jest o wiele większa. O, nice! Dobra, to jest spoczko.
Gonna kill you and I'll keep killing you and I'll never be dead anymore.
Tutaj była eksplozja i zabiła zombiaka tam. Dobra, to jest ogromna eksplozja. Nice. Dobra, a teraz trzeba kolejny token. A nie wiem, gdzie jest token żołnierza w ogóle. Wiem, gdzie jest token Heavy'ego i snajpera. Możemy Heavy'ego teraz zrobić. A ja mogę to tutaj schować. O! Ja mogę to tutaj schować i po prostu se brać, kiedy chcę te bronie. Okej, tego nie wiedziałem, to jest spoczko bardzo. Dobra, ale Heavy'ego teraz. Insta-kill. Dobrze, no to musi mi po prostu dropnąć insta-kill, więc tutaj ja nie mogę tego kupić, nie mogę tego wylosować nigdzie. Ja zacznę już losować sobie... O! Idealnie, to jest dosłownie do questa na Heavy'ego. Subcio.
Berry, 1 zł 92 grosze. Te zombie to zagubione dusze graczy brygady 2 Fort i Orange.
Bez kitu. To są ludzie, którzy za długo spędzili czasu na tuforcie brygadowym. Teraz te dusze uwalniamy. <laughs> Token żołnierza w ściekach. Mogę iść tam zobaczyć w sumie. I tak teraz tylko się modlę, że mi dropnie insta-kill, to mogę poszukać tego. Nie wiem, panie i panowie, ja tutaj nic nie widzę. O jest, dobra, jest, token żołnierza mamy, znaleźliśmy, najsik. Jakby jeden z was mógł mi w końcu dropnąć insta-kill, byłoby bardzo przyjemnie, uwierzcie mi. Naprawdę cieszyłbym się. Ja tak jakby tego potrzebuję, żeby kontynuować. I dropnął mi, jak już jest koniec fali tak naprawdę. Gdzie jest ostatni? Szybko, szybko, ja go podniosę na początku następnej fali. Poczekaj. Come on, come on, respcie się, respcie się, respcie się, respcie się! Respcie się szybko! Come on, no ludziska, no błagam was, no a jakie unlucky! Ale unlucky, nie? Akurat mi dropnął pod koniec tamtej. Jaki dziad. Zdarza się. Mam to kupione? Mam. Ale jajko. My bad, widzowie, my bad. Trochę to spowalnia wszystko, ale nie szkoda. Ja nie sądziłem, że to mnie zabije! Bo przecież to jest ten Australium granatnik, a nie zwykła. Ten Australium ma eksplozję wielkości, człowieku, bomby zrzuconej na Nagasaki, no! Kurde! Dobra, jedziemy jeszcze raz. Perki straciłem. Jak się umiera, to się perki traci. Kurde. Ja nie sądziłem, że to mnie zabije. Dobra, ale teraz już przynajmniej ten. Jestem rozgrzany, tak? I trzeba znaleźć tą ostatnią część tarcz szarży. Rozglądajcie się, widzowie, bo ja ślepy chyba jestem. Dobra, no i teraz część druga tego questa to jest tarcza szarży, której nie mam. God damn it. Gdzie jest ta ostatnia część? Ty, no dosłownie nie wiem, gdzie jest ta ostatnia część. Ona musi być w wodzie, bo ja jeszcze w wodzie nie byłem. A ja jej nie widzę. Nie ma tego tu. Gdzie to jest? Ej, dobra, bez kitu. W wodzie? Nie było nic w wodzie. Patrzyłem, ja ślepy nie jestem. Albo jestem? Dosłownie. Irytuje mnie to już. W Intelrumie nie ma. Trzy razy przeszedłeś obok tego. Gdzie to jest, powiedz mi? Lower Farmhouse przy oponach. Poczekaj.
Nie. Ten spawn już sprawdzałem. Na zewnątrz. Tam w rogu też sprawdzałem. O, to się nie zrespiło, czy co? No nie gadaj. Tam jest token żołnierza, mnie to nie obchodzi teraz. What the hell? Gdzie to jest? Było? Gdzie było? Kurde! Brakuje mi obramówki. Mam wszystkie... Oprócz tej obramówki. Battlements? Byłem tam 50 razy. Na dole spawnu. Co to znaczy na dole spawnu? Spawny są różne poki. I teraz jest jakiś spawn, którego nie znam, ale ja dosłownie byłem już wszędzie na tej mapie. Battlements, jestem na balkonach teraz. Nie ma tego tutaj. Przy oknach w rogu sklepku. Ślepku, ślepku.
Laudete Jezus Chrystus, 25 zł. Dzień dobry.
Dziękuję za 25 zł, Jezus Chrystus. Psycha mi siada. No psycha mi siada, bo dosłownie teraz jedyne, co ja potrzebuję, to ta diabelska część tarczy i nie mogę kontynuować bez niej. Tutaj też może się zrespić, tutaj nie ma. Zaraz się zmienię w zombiaka, nie? Bez kitu. Tu jest spawn, nie ma. Tu jest spawn, nie ma. Na spawnie blue, nie da się iść na spawna blue <laughs> na tej mapie. Przy skrzynce, gdzie był token Demomana, ja tam też już patrzyłem nieraz. Za drzwiami może tam? Nie, nie ma, nie ma, nie ma. Dosłownie chyba się nie zrespiło. Byłem wszędzie, gdzie się da. Ryszardzie! Wskaż mi drogę! Please! <laughs> Minąłeś? Na oknach? Co wy gadacie do mnie? Okna? Poczekaj. Wy widzicie, wy macie już schizofrenię chyba, widzicie coś, czego nie ma. Nie ma. To jest stacja craftingowa, gdzie to się craftuje. Przy szybie? Przy blue? O czym wy mówicie? Jakiej szybie? Tam nie da się iść. <laughs> Szaleję zaraz. Zdania ekspertów są podzielone. W ściekach byłem, już nie raz, nie będę tam znowu schodził. W Intel Roomie byłem. Tych drzwi nie kupuję, bo one są potrzebne, nie kupione. Tutaj sprawdzałem. Tu jest Mule Kick. Tam się nie da iść. Tutaj, bum, nie ma nic. Tutaj też nie ma nic. Idziemy na... Było? Gdzie? Nie było! Tutaj nie ma. Bum, nie ma nic. Ja nie wiem, czy to w ogóle tutaj może się respić. Raczej nie, bo tego nie ma. Intel, bum, nie ma. Za biurkiem nie ma. Pod biurkiem nie ma. Bum, nie ma, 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 nie ma. Tu u góry też nie ma. Wale restart chyba rzeczywiście, bo chyba się zepsuło. W schodach na górze do Intel. Nieprawda.
Dalogus. Laudete Jezus Chrystus, 5 zł. Restartuj, bo to nie ma sensu.
Chodź tu gnoju, chodź tu gnoju. Grałem na tej mapie już kilka razy i ani razu tam spawna nie było tego czegoś, przysięgam. Jestem kwiatem lotosu. Jestem definicją harmonii i spokoju. Ty, jak ja krzyknąłem, ja dosłownie się zmęczyłem. Ja dosłownie chyba całą swoją energię dzisiejszą wydałem w ten krzyk. Jak odpalić tego moda? Jak jesteś w trybie zombie, to klikasz gra prywatna, potem zmień mapę, zjeżdżasz tam na dół i będziesz miał. Nie lubię za bardzo tego miejsca, bo troszeczkę tu ciasno, ale damy radę.
Iman, 2 złote. Zrób pełny poradnik, jak to odpalić, bo z tego, co wcześniej powiedziałeś, nic nie rozumiem.
Wpisz w neta, jak odpalić customową mapkę w Black Opsie 3. Nie będę poradnika robił. <laughs> Wpisz w Google po prostu. Dziękuję za donata. <laughs> Czemu ja... On jest full auto? Czekaj, ja nawet nie zauważyłem. Ja zawsze klikałem tylko. On jest full auto. <laughs> Okej. Tego nie wiedziałem. I poczekaj, ja to przetestuję. Ja mogę tutaj sobie to odłożyć, tak? Ja mogę sobie to tutaj odłożyć i podnieść, jakbym chciał znowu. Dobra, ja sobie tutaj odłożę, bo ja będę potrzebował pewnie broni melee Heavy'ego tutaj, tego. Czekaj. Potrzebuję... To mi nie zamieniło, prawda? Dobra. Potrzebuję Hamshank. Hamshank. Dobra. I teraz muszę wylosować instakilla. Muszę instakilla wylosować ze zombiaka jakiegoś tutaj. Już nie sądzi. O kurde, nie, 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 nie! Co to jest? Konsola się włączyła, co to jest? Nie mogę się ruszyć. O, mogę, dobra, Boże. Jakie dziadostwo wredne. Jakbym przez to zginął, bym odinstalował tą grę. Ja kliknąłem Escape'a i tyldę przez przypadek. Jednocześnie i się konsola włączyła i nie mogłem jej wyłączyć, nie wiem czemu. I stałem w miejscu. Dosłownie gdybym ja miał tarczy na plecach, bym umarł chyba. Ona stankowała wszystkie hity. Jak instakill się skończy, to sprawdzę, czy one-shotuje. Nie one-shotuje. Bardzo niedobrze. Bardzo niedobrze, bardzo niedobrze!
Have studied your ass for centuries and sent me back in time to kick it.
Bardzo niedobrze. To bardzo utrudnia mi życie, że nie one-shotują już. Muszę tak pojedynczych zombiaków wybierać na takim długim korytarzu, żeby po prostu do tyłu cały czas iść i bić. Zrobiłem. Nice! Został nam tylko żołnierz! Żołnierz! Jesteśmy tak blisko, widzowie. Ja nie wiem, jakie żołnierz ma questy tutaj. Zobaczymy. Nie mogę wejść!
Jaki quest? Granatami zabić? O kurde, tak późno będzie ciężko, bo granaty nie biją już tak dużo. Będzie ciężko zabijać nade'ami. Kurde. No zobacz, one nie zabijają już, to trzeba early zrobić. Żołnierza chyba trzeba jako pierwszego zrobić, bo granaty już nie zabijają. Kurde. Może crawlerów tutaj tako obitych. Nie zabijają. O mój Boże, nie! A! Zaliczyło mi! Nie wiem jak! Nie wiem jak! Nie wiem jak! Chyba zabiłem tym jednym granatem jakimś cudem. Dobra, zaliczyło mi, nieważne. Intelligent. Muszę. Okej, w Intel Roomie muszę przeżyć przez 3 rundy. Tam jest napisane 2, ale trzeba przeżyć 3. To jest scam. Dobra, idziemy, robimy to. To jest do zrobienia. Jesteśmy tak blisko! No pa, na tych schodach czasami się blokuje. Zobacz, nie mogę. Dobra, zaliczyło mi, ale ja nie wiem czemu. Czasami się blokuje. O. Czasami można się zablokować na geometrii tych schodów i nie możesz iść. O, nie mogę iść. Bruh.
B B B B B B B 1 2 2 1 2 2 2.
Ble, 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 ble. Jaki jest następny quest żołnierza? Pewnie saperku zabijać. Będzie ciężko, bo bronie melee tutaj już nie zabijają na hita. Akurat insta kill jest, mogę pofarmić kille. Jest. W końcu. Szczęście sprzyja. Nie, jednak nie. Potrzebuję więcej miejsca. Potrzebuję.
Swegel podkreślenie, 2 złote, a masz tu.
Niedobrze. Nie mam perków. Nie wytrzymam! O za badziew, no. Tak blisko. Dosłownie zostało mi tylko zrobić te challenge żołnierza. I ten final token, cokolwiek to jest. Jaki badziew.
PO, 1 złoty, PO.
<laughs> Pio. No ja muszę najpierw te challenge z melee zrobić, ale kurde, najgorsze jest dropnięcie tego insta killa, jak ja robię tamten heavy'ego zadanie, tamto zadanie. Mi nie chce czasami dropnąć przez dwie rundy, nie? Żołnierz zrobiony. Przetestujmy Australią wyrzutnię rakiet. Uj, oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Dobra. No to teraz z Heavy'ego na koniec. Dobra, teraz snajpera zrobimy. Halo! Halo! Weź mnie na górę, bo zginę przez to, no. To miejsce jest takie pobagowane, nienawidzę go!
Zginąłem prawie, bo nie mogłem wejść. Tam geometria jest taka krzywa, nie da się wejść po tym. Sunąć się. Niech mi ktoś napisze, gdzie się respi ten final token. Żebym nie musiał go szukać. Bo on chyba się respi, jak już wszystko zrobię. Bo ja go nigdzie nie widziałem. No chyba, że on gdzieś jest. Na spawnie w ławce, dzięki Strix. No to na pewno go tam teraz nie ma, bo ja nieraz tam już patrzyłem. Kukri, dobra. Szybko wydropić kukri, zanim zombiaki się zrespią. Kukri! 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 No nie. Nie wytrzymam. Dobra. Na ile hitów? Na 2. Musiałem tu wskoczyć, bo się robiło niebezpiecznie. Granatnik! Wyjmij granatnik, no! Boże! Dobra, snajper zrobiony. Idziemy po token heavy'ego od razu. Boom! 27 fala, o wiele lepiej mi teraz idzie. Czekaj, ja zacznę sobie losować hamszanka, bo potrzebuję szynkę. Okej, dziękuję. Oj, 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 gra chyba chce, żebym to zrobił już. Nawet mi daje to, co potrzebuję od razu. Jeszcze jakbyś instakilla mi dropnęła, gro, to by było. Power up, nie teraz ten power up, najpierw instakill. Ja chcę to zrobić już dla własnej satysfakcji. Ja chcę wiedzieć, że po prostu dałem radę. Come on, come on, come on. Jestem tak blisko końca. Oj. O kurde, blisko było, nie? Oj, blisko było. Musiałem się ratować, okej. Dobra. Minigun power up teraz. To jest RNG już. Myślałem, że dropnął od razu, ale bym... Dropnął mi. Dobra, poczekam, aż mi się więcej ich porespi. Ajajajajaj. Jest!
That bullet feel good?
O, dobra, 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 dobra. Okej, mam wszystkie Australium bronie. Teraz został mi ten final token. Ja wiem, gdzie on jest, ale nie wiem, co ja muszę zrobić teraz. Jesteśmy bardzo blisko końca. Final token jest w spawnie, na ławce. Jest. Dobra. Patelnia. Złota patelnia? Złotą patelnię będę miał. 50 kili z patelni. Odłożę miniguna. Od razu?
Jest, dobra, mam. Come on, jesteśmy tak blisko, 50 killi. To było blisko. Jestem w złym miejscu po prostu i zombiaki są źle ustawione. 4 hity, niedobrze. Full focus, full focus. Full focus. Pełny focus. Ja mam nadzieję, że to jest, że ja tylko muszę zrobić 50 killi z patelni, że potem nic nie ma. Swędzi mnie. <laughs> Stresuję się, człowieku. Mam już dość tego dźwięku, naprawdę. Mam patelnię! Wow! To wszystko? Ja po prostu złotą patelnię dostałem? Myślałem, że ona szybciej nie bije, ona po prostu one-shotuje. Okej. Ja myślałem, że to ona, nie wiem, ona będzie jakieś wybuchy robiła albo coś jakiegoś OP. Szybciej biła, nie wiem, full auto jakieś. Ja teraz spamię, trzymam, nie wiem. Okej, nie jest zła ta patelnia, bo dosłownie zabija na hita w 33 fali. Dobra, ja teraz się upewnię, czy nie ma nic innego na tej mapie. Wejdę w tą mapkę na workshopie, zobaczę, czy coś jeszcze da się tutaj zrobić, czy jest jakieś, nie wiem, zakończenie, które można kupić, czy to jest wszystko. Full Easter Egg Guide.
Yo, what is going on, guys? My name is Aiden, and welcome back
Ujeju, on tutaj robi questy.
to Spawn Room. I would recommend
Nie, złota patelnia to jest ostateczna rzecz. Ja też miałem nadzieję, że ona będzie coś ciekawego robić. Ta złota patelnia, ale zrobiłem wszystko. Nie da się chyba jej spakapunchować, zaraz zobaczę. Dobra, to jest dosłownie wszystko. Nie ma tutaj żadnego zakończenia, które można kupić. Zrobiliśmy wszystko. O, czuję się spełniony. Gdybym miał teraz czas i chęć, grałbym jak najdłużej teraz się da, ale naprawdę nie chce mi się.
No.
Już gram w to ile? 3,5 godziny ponad. Ja już mam trochę dość tego strzelania do zombie. Ostatni raz sobie pokażę wam wszystkie Australium bronie.
This is
Bardzo dobre są, OP. Poczekaj, jak ja tutaj odłożę tego miniguna i wezmę go z powrotem, czy amunicja się odnawia? Nie, okej. Rozumiem. Fajne są te Australium bronie, ale to jest tak naprawdę wszystko tutaj na tej mapie. Jak kiedyś, nie wiem, dodadzą coś na tą mapkę, to w przyszłości może jeszcze zagram tutaj jeszcze raz. Ale jak na razie to by było na tyle. Wyrzutnia rakiet. Chyba z wyrzutni rakiet najmniej strzelałem, ale ona też jest dobra. Ja wolę granatnik, bo on nie strzela randomowo.
Let's roll these bums to hell.
Można się teraz pobawić. Nie mogę spaka punchować złotej patelni. Ja naprawdę myślałem, że ona będzie jakaś OP. Znaczy ona jest OP, bo dosłownie one-shotuje zombiaki, ale ja myślałem, że ona, nie wiem, będzie miała jakiś knockback albo wybuchy będzie robić, nie wiem. Ale i tak, jest dobrze. Ukończyłem tą mapę, zrobiłem to dla własnej satysfakcji i dlatego, że ludzie dosłownie mnie błagali. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli byłeś na streamie, jeśli jesteś teraz na streamie, to bardzo ci dziękuję za oglądanie. Ale to by było na tyle. Dobrze się bawiłem, zarąbista mapka. Link w opisie filmu. Musisz mieć Black Opsa 3 i z workshopa pobrać oczywiście, ale tak. Zarąbista zabawa. Zarąbista mapka. Jest dobrze. Podoba mi się. Mogę Rocket Jumpa zrobić? Nie mogę. Nierealistyczna gra. Dziękuję, Ryszardzie Majowski, za tą złotą patelnię. Jedyne, co mi zostało, to wyjść.
Victory.
Victory! Victory było! Wygrałem. Nie było you failed, to jest victory. O! Czy warto było? Przyznam, że jestem lekko zawiedziony tą złotą patelnią. Myślałem, że ona będzie coś lepszego robić niż po prostu broń melee, która zabija. Każda Australium robiło coś fajnego. A złota patelnia po prostu jest. Okej. Nie no, i tak. Zrobiłem to dla własnej satysfakcji i dlatego, że ludzie mnie po prostu błagali w komentarzach, więc no. Dobra, dzięki po raz ostatni. Narka. Uff. God damn.